Nie mam pojęcia, jak jesteśmy przygotowani przed półfinałem, ponieważ Marek Badowski i Paweł Siruczek są na zgrupowaniu w Cetniewie reprezentacji Polski i Czech. Jest na miejscu tylko Suen Shiyu. I tak naprawdę nie mam pojęcia, w jakim stanie są na dzisiaj nasi zawodnicy. Dlatego, że jeśli miałbym cokolwiek powiedzieć, musiałbym zobaczyć, jak ćwiczą, jak trenują, w jakich są nastrojach. Musiałbym porozmawiać z nimi o tym, zadać pytania na przykład dotyczące, a jak grać z Iksińskim, jak z Igrekowskim, czyli dokładnie jak grać z Wang Zengyi, jak grać z Tomkiem Tomaszukiem, Szymkiem Malickim. To są takie rzeczy, gdzie trzeba się spotkać i być razem, i rozmawiać, i wspólnie trenować, żeby mieć pewien obraz tego, jaka jest aktualna sytuacja. Więc jak wrócą chłopaki w niedzielę ze zgrupowania, spotkamy się we wtorek na treningu. W poniedziałek zakładam, że będą odpoczywać. We wtorek spotkamy się na treningu. To na pewno we wtorek wieczorem będę wiedział więcej. Marek stłukł sobie rękę na zgrupowaniu, więc nie może trenować. Panos Gionis, jestem z nim w kontakcie, to pisze mi, że bardzo dobrze trenuje, że świetnie się czuje, wszystko gra. Paweł Siruczek już po meczu ćwierćfinałowym można powiedzieć, że powoli wraca do swojej dyspozycji sprzed roku. No więc to tyle, co można powiedzieć na tę chwilę. <laughs> Waldner kiedyś powiedział, że losowanie jest, są dwa rodzaje losowania, dobre i bardzo dobre. A znowu Lucek Błaszczyk na igrzyskach chyba w Sydney, w wywiadzie po pierwszej rundzie chyba, jak trafił, w kolejnej rundzie trafił na mistrza świata Konga i go dziennikarz zapytał, czy nie wolałby trafić na kogoś innego, tylko akurat na mistrza świata. I Lucek powiedział, proszę pana, Igrzyska Olimpijskie to nie koncert życzeń. Trzeba grać z tym, kto po prostu, kogo przyniesie los i tyle, i trzeba walczyć. No więc to Po prostu jest przeciwnikiem takim, jakim jest. No, Gdańsk jest silną drużyną, z którą przegraliśmy w ubiegłym roku w półfinale w Gdańsku. Przegraliśmy debla, Szymek Malicki pokonał Pawła Siruczka, więc to jest trudny przeciwnik, szczególnie tam w ich własnej sali. Więc no ja liczę na to, że jesteśmy w stanie, że jesteśmy na takim poziomie wytrenowani, że jesteśmy na takim poziomie przygotowani do tego, żeby grać przeciwko atakowi szybkiemu, czyli Wandziemu, że jesteśmy już na tyle przygotowani do tego, żeby grać skutecznie z zawodnikami leworęcznymi, tak jak z Szymkiem Malickim. No i jesteśmy przygotowani na to, jak na różny sposób zaskakujący, niespodziewany może grać Tomek Tomaszuk. Więc na to liczę i do tego przygotowaliśmy się cały sezon. No więc zobaczymy, jak to wyjdzie. To sam jestem ciekawy. Najgroźniejszym przeciwnikiem jest Wang Zengyi, dlatego że jest zawodnikiem wyszkolonym wszechstronnie. Potrafi grać przeciwko atakowi topspinowemu, potrafi grać przeciwko obronie. Widzieliśmy wielokrotnie, jak grał przeciwko Panosowi Giannisowi i wygrywał również przeciwko naszemu najlepszemu zawodnikowi. Więc jest zawodnikiem bardzo inteligentnym, zawodnikiem, który gra bardzo zmiennie, który cały czas kombinuje, jak czym zaskoczyć przeciwnika. Jeśli jeden sposób nie działa, to zaraz szuka kolejnego. Jak przeciwnik do jednego serwu się przyzwyczai już i dostosuje, to zmienia serwis, zmienia długość, miejsce serwu, rotację. Gra zmiennie, potrafi lekko zaatakować, za chwilę mocniej, potrafi zablokować z małą siłą, a za chwilę skontrować, więc zmienia rytm. Jest zawodnikiem wszechstronnie wyszkolonym i o dużej świadomości taktycznej, do tego inteligentnym, więc jest groźnym przeciwnikiem. Ma za sobą też bardzo bogatą karierę zawodniczą i chociaż nie gra już na swoim najwyższym poziomie, to w swojej karierze wygrywał z najlepszymi czołowymi zawodnikami Europy. Ale również pamiętam, jak graliśmy w Enebą Ligę Mistrzów i pokonał mistrza olimpijskiego Ryu Sung-mina. Więc jest to groźny przeciwnik. Tomek Tomaszuk i Szymek Malicki nie mają takiego dorobku, ale są zawodnikami, którzy mają trudne serwy i potrafią zaatakować, bardzo groźnie zaatakować, jeśli dostaną łatwy odbiór, więc na to się trzeba przygotować. No i Szymek Malicki pokazał już w naszym meczu przeciwko nam w ostatnim pojedynku rundy zasadniczej, grając przeciwko Markowi Badowskiemu, że gra na wyższym poziomie niż w ciągu sezonu. A to wskazuje, że będzie również niebezpiecznym przeciwnikiem. Dlatego drużyna jest groźna, trzeba być maksymalnie skoncentrowanym i przygotowanym i zagrać na swoim najwyższym poziomie, jeśli chcemy pokonać Gdańszczan w drodze do finału. No właśnie wspominam ten mecz najbardziej z Gdańska w ubiegłym sezonie w półfinale, kiedy Szymek w dobrym stylu, po dobrej grze Szymek Malicki ograł Pawła Siruczka. No i Miłosz z Pawłem przegrali, z Tomkiem Tomaszukiem i z Szymkiem Malickim przegrali grę podwójną, która decydowała o tym, która drużyna odniesie zwycięstwo. Mieliśmy problem, kłopoty z dostosowaniem się też do warunków, czyli do tego, jakimi piłkami i na jakich stołach graliśmy. To są zupełnie inne warunki niż te, które mamy na co dzień w klubie, więc z tym mieliśmy też problem. No teraz mamy stół, dokładnie taki sam sprzęt, na którym będziemy grać w Gdańsku, mamy u siebie na sali. Mamy piłki takie same, więc mamy warunki do tego, żeby się przygotować do tego, co nas spotka w Gdańsku. No więc liczę na to, że zagramy na znacznie wyższym poziomie ten pierwszy mecz niż w ubiegłym sezonie. Czy będziemy w finale? No myślę, że to jest doskonała zabawa dla tych, którzy lubią sobie pospekulować i lubią sobie porobić zakłady. Ja się tym w ogóle nigdy nie zajmuję. No mnie to nawet mnie to w żaden sposób nie bawi, bo gdybym znał przyszłość, to pewnie zupełnie inaczej, albo trochę przynajmniej inaczej wyglądałoby moje życie. Więc ja przyszłości nie znam i w ogóle się nie zajmuję tym, żeby ją zgadywać. Natomiast tym, czym się zajmuję, to tym, co mogą zagrać nasi przeciwnicy, do czego będą dążyć, jakie mają najsilniejsze strony, jak zaadoptować się do tego, jak oni grają, serwis i atak na przykład, co powinniśmy wiedzieć i co powinniśmy umieć zrobić, wykonać potem w trakcie meczu, jak powinniśmy my grać, żeby wywalczyć inicjatywę i zdobyć przewagę w grze. To jest coś, co mnie najbardziej interesuje. Doświadczenie pokazuje, że jeśli wykonamy tę pracę odpowiednio, to wygrywamy mecze. Więc to jest teraz na te kilka dni przed półfinałem według mnie najważniejsze. Być dobrze przygotowanym.
No, serdecznie zapraszam wszystkich naszych kibiców i sympatyków do hali przy ulicy Westfala w niedzielę 8 maja o godzinie 16. Bez względu na to, jak się zakończy piątkowy pojedynek w Gdańsku, to walka będzie bardzo ostra, będą szły drzazgi, będzie się palić podłoga, będzie dużo emocji, będą zacięte końcówki, będzie pewnie seta na set, w każdym secie więc taka niewiadoma, jedna wielka niewiadoma przy 9-9, przy 10-10, kto rozstrzygnie seta i potem mecz na swoją korzyść. Więc będzie wszystko to, co kibice tenisa stołowego lubią najbardziej. Zapraszam serdecznie.